Są w stanie przynajmniej ustać na nogach. Zapraszamy Państwa tutaj na środek, my też będziemy się z Państwem oczywiście bawić. Eee, obiecuję, nie zmęczycie się. A zabawa jest przednia. Zapraszam naprawdę wszystkich chętnych, dzieci, dorosłych, kobiety, mężczyzn, e, ludzi w każdym wieku, bo taki był osiemnasty wiek. Wtedy bawiono się na potęgę. Szczególnie arystokracja, no bo wiadomo, te niższe warstwy to musiały jakoś utrzymywać tą arystokrację, ale cała reszta się bawiła. Natomiast powiem więcej, mało tego, że się dobrze bawiła arystokracja, jednak ten lud pracujący, te najniższe warstwy społeczne również e, potrafiły się bawić. Spotykali się w jakichś świetlicach, domach większych, dzisiaj byśmy powiedzieli w pubach, czyli w karczmach i również chcieli się bawić. Pomimo trudu codziennej pracy, pomimo ogromnego wysiłku w ciągu dnia w pocie czoła, nadal próbowali się bawić. Ja nie ukrywam, że nasza grupa rekonstrukcyjna odtwarza niektóre te tańce, niektóre te zabawy i, i powiem tak, oni chyba jednak mieli lepszą kondycję niż my dzisiaj. Czasami po, po dwudziestu minutach ja mówię, dobra, stop, przerwa, słuchajcie, robimy, bo, bo nie jesteśmy w stanie tak dłużej e, tańczyć. Jednak dla tych ludzi taniec był cudowną rozrywką, był, był, czy zabawy takie właśnie grupowe były to panaceum na wszystko. Na dolegliwości, na starość, na biedę, na e, no cóż, różnego typu inne e, atrakcje życiowe, na zawieranie wręcz nawet też e, niejednokrotnie dobrych, fajnych znajomości. Także zapraszam tutaj wszystkich, którzy naprawdę chcą się z nami zabawić. Będzie wesoło, będzie, będzie radośnie. Nawet tutaj pana z pierwszego rzędu, bo mi tak tutaj cały czas pięknie wtóruje. Ja zapraszam pana, pan będzie koło mnie stał. Tak, tak, tego pana, co tutaj próbuje mnie teraz nakręcić. Ja zapraszam. Ale zapraszam, nie zmęczy się pan przy mnie. Ja naprawdę jestem na wskroś leniwą osobą. Ruch to akurat nie jest moje najlepsze zdrowie, Boże, credo życiowe. Gosławo, pozwól, kochanie, bo matka gada, gada i zaraz mi tutaj braknie radości życia. Kochanie, przejmij sobie mikrofon, umawiamy się z Andrzejem i uwaga, słuchamy, co Gosława powie.
Duże głupoty.
Ja tutaj się z panem umówiłam, proszę pani.
Mamo!
Panią Spinota zapraszamy serdecznie tutaj do zabawy. Oczywiście, miła pani, zapraszamy. Kogo my tutaj jeszcze mamy? Nasze wojsko. Jakże zacne wojsko w przepióreczce, panowie. Mariusz, zapraszam. Chodź. Pokaż, jak się tutaj bawi. Mariusz i Agnieszka. Bez nich ten zamek by nie istniał. Zapraszam, Aga i Mariusz. Patrzcie, jak udają, że nie... Państwo Stelmaszczuk, zapraszam.
Do trzech liczę. Aguś, zapraszam. Zapraszam. Martynka również. Oczywiście to jest zabawa dla małych i dużych. Pani mama, proszę. Proszę jeść spokojnie. Ja tu muszę pogonić towarzystwo troszkę. Zapraszamy do przepióreczki. Można tylko stać. I ręką nie będziecie Państwo robić. Naprawdę, super zabawa. Mamy jeszcze kolejnych chętnych. Pani Gosiu, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Zapraszam.
Teraz o wiele przyjemniej, bo w cieniu stoicie.
I Gunia biegnie bez butów, przygotowana, proszę Państwa. Do pierwszego rzędu, proszę Państwa, do pierwszego rzędu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze jedną osobę potrzebuję na przodek. Na... O, chodź, cudowna, piękna pani w różowej spódnicy, chodź, Zuzia.
Zuzia, Zuzanna.
Chodź, Zuzia, nie będziesz tylko stać, spoko, chodź. Chodź, chodź.
Idealny strój.
I tutaj stań pomiędzy, proszę. Ale nic nie tańczysz, spokojnie. Więc tak, to jest pozycja zwana restauracja, czyli hasło restauracja stoimy w ten sposób, trzymając się za ręce. Jak krzyknę dziedziniec, to się obracamy w tą i chwytamy drugą osobę, która jest po, po tej stronie, to jest lewa. Po lewej, super. Uwaga, robimy próbę. Restauracja, dziedziniec. I restauracja, dziedziniec. Restauracja, dziedziniec. Pięknie. No to jeszcze raz restaurację poproszę. Super. E... Dobra, to jeszcze potrzebuję dwie zwinne, szybko biegające istotki. I to będzie... I... Chodź. Chodź, chodź. No chodź, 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 chodź. Szybko, szybko, chodź, chodź, chodź. Albo dyby. Albo idziesz, albo dyby.
To ja przepiórką być nie mogę, to jeszcze jedną panią potrzebuję. Pani, pani, co się tak ładnie śmieje, zapraszam. <laughs> Panią zapraszam. Ale nie, nie pana, ja panią. Tak, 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 tak. To będzie pani chodzić. Nie ma problemu. Stój. Dobrze. I pan sobie stanie tam z tyłu i pan jest przepiórkiem. No tak, no tak. No tam z tyłu i pan jest przepiórkiem. Ola? Chodź. Sekundka, to jest chwila, moment dla świata. No i pięknie mamy naszą panią przepiórkę. Pani przepióreczka. I teraz tak, zadanie pana przepiórka. Pani stoi tu. Pani stoi tu, pan stoi tam. Przepiórek, ręka do góry. Widać. Przepióreczka, ręka do góry, widać. Zadaniem pana przepiórka jest złapać przepióreczkę, a osoby, które mają hasło restauracja i dziedziniec, utrudniają to łapanie. Ja bym poprosiła muzykę. I uwaga, dziedziniec. Restauracja. Dziedziniec. Restauracja. I dziedziniec. I mamy ją. Pięknie. Wielkie brawa, drodzy Państwo. I teraz pani przepióreczka wchodzi do środka i wybiera następną przepióreczkę, a pan przepiórek pana przepiórka. Fajna, nie? Zabawa. Fajna zabawa. Na początku jak już się ten. No i muzyka, no. Gotowa przepióreczka? Przepiórek jest? Ręka do góry, przepióreczka, ręka do góry. Widzicie się, kojarzycie? I uwaga, dziedziniec. Restauracja. Dziedziniec. Ale, ale czemu tak szybko? Ja myślę, że to był falstart. Przepióreczka musi jeszcze raz się na nastawić, bo ona nie wiedziała, kto ją goni. Ona, ona nie wiedziała, kto ją goni, więc to czy, czy przepiórka już wie, kim jest przepiórek? Dobra, no to zaczynamy od początku. Uwaga i dziedziniec! Restauracja! Dziedziniec! Restauracja!
Restauracja! Dziedziniec! I restauracja! Dziedziniec! <laughs> Wielkie brawa! I teraz zrobimy małą zamianę, czyli pan Przepiórek szuka pani Przepióreczki, a pani Przepiórka pana Przepióreczka.
Można się zniechęcić.
Gdzie zniechęci? To się zdobywa swoją przepiórkę, a później pióra lecą, a lecą i lecą. O, mamy panią Przepióreczkę pięknie. A gdzie jest pan Przepiórek? Pan Przepiórek, ręka w górę. Przepióreczka widzi przepiórka? Kojarzą się? Czy nasi gotowi? Uwaga, uwaga. Dziedziniec. Restauracja. I dziedziniec. Restauracja. Dziedziniec. Restauracja. Dziedziniec. Restauracja. Dziedziniec. I mamy ją. Piękne, wielkie brawa, drodzy Państwo. Ja myślę, że zrobilibyśmy ostatnią zmianę z przepióreczki, więc przepióreczka szuka następnej, niestety biednej damy, która musi uciekać i bronić swego honoru. I... O, tu piesek jest przepiórkiem, widzę. <laughs> Mamy przepióreczkę, widzę. To jest przepióreczka. Nie, to, to nam uciekła przepiórka. A gdzie jest przepióreczka nowa? Pani wybrała? A to proszę wybrać nową przepióreczkę. A pan przepiórek szuka pana przepiórka. Pan przepiórek, ręka do góry poproszę. Czy przepióreczka widzi, przed kim ucieka? Widzi. No to drodzy Państwo, dziedziniec. Restauracja. Dziedziniec. Restauracja. Dziedziniec. Restauracja. Dziedziniec. Restauracja. Dziedziniec. Restauracja. I dziedziniec. Restauracja. Dziedziniec. Restauracja.
Dziedziniec! Restauracja! Dziedziniec!
Daj mu szansę.
Restauracja! I mamy ją! Wielkie brawa, drodzy Państwo! <laughs> Więc tak w osiemnastym wieku, drodzy Państwo, bawili się na początku służący, bo nie było jak, a później jaśnie państwo stwierdziło, że fajna zabawa i nam zabrali. I my już nie możemy się bawić. <laughs> Także z mojej strony to wszystko. Dziękuję wszystkim, którzy pomagali, wspierali. Wielkie brawa dla Państwa. <laughs>